Chodzimy do miejsca, gdzie główna droga kręci w lewo, ale my skręcimy w prawo, gdzie już samochodem dojechać nie idzie. Jest ścieżka i słuchajcie, stąd to jest dosłownie 2 minuty. Zobaczymy. Zresztą ile potrwa ten film. Ale tędy wyjdziemy na piękną plażę. Na plaży stoi zresztą smażalnia ryb zaraz przy tym wejściu. Tutaj przechodzimy przez taki drewniany mostek. Dalej jest furteczka. Czasami jest zamknięta, tak od góry na drucik, który trzeba zdjąć. I tutaj między dwoma działkami jest przejście. Jak widzicie, samochodem tu nie dojedziemy, ale rowerem już tak. Rowerkiem można się tutaj puścić tędy. Ale to nie jest daleko. Spokojnie można sobie na nóżkach nawet z dziećmi tędy przejść. Nawet powiem wam, że z dzieckiem lubię tędy chodzić, bo nie ma tych pokus wszędzie, tych budek i co chwilę mnie nie woła, tata chce to, chce tamto. No i może iść sama, bez obawy, że wpadnie gdzieś pod samochód, pod rower. Jest tutaj naprawdę, jak widzicie, spokojnie. To przejście jest takie mało uczęszczane. Tutaj też się buduje. I to już jest taka naprawdę bardzo blisko morza, bo tam w głębi ja już widzę morze. Za chwileczkę to zobaczycie. Jak ktoś chce podjechać jak najbliżej plaży, no to jest tutaj, zobaczcie, parking, on jest płatny. 20 zł kosztuje. Przynajmniej taka informacja wczoraj tu wisiała. No i już do tego morza naprawdę daleko nie ma. Już widać wydmę. To jest wejście UM-31. Tu już się kończą chłopy, tak tablica wskazuje. Ale jeszcze w granicach chłopów mamy to wejście. I zaraz zobaczycie, co tam za tą górką nas czeka. No trochę przesadziłem, że 2 minutki, bo to jest 2 razy dłużej, to jest 4 minuty będzie. Tak właśnie minęły 4 minuty.
Wow. Jesteśmy.